Dzień dobry. Ciśniemy na maksa. Oczywiście wniosków mam kilka. Przede wszystkim takich, że tym klientom mówimy dziękuję, mówimy papa, żegnamy się, nie wykonujemy takich zleceń drobnych. Czasami jest tak, że po prostu te zlecenia są nieopłacalne, że trzeba do danego zlecenia jeszcze potem okazuje się dorzucić z, z, z własnej kasy, więc to absolutnie nie wchodzi, nie wchodzi w grę. Z drugiej strony można i trzeba będzie, i już o tym myślę, chociaż kiedyś chciałem to zrobić, natomiast w tamtym okresie mi nie wyszło, ale teraz bardzo intensywnie myślę o tym, żeby przejść na rynek tylko zachodni. W Polsce sporadycznie, natomiast na rynek zachodni, gdzie wiadomo za ile się pracuje i z kim się pracuje i jaka to jest mentalność ludzka człowieka zachodu. Hmm, powiedz mi, jak to jest u Ciebie? Czy Ty też masz takich klientów? Jeżeli masz klientów, jeżeli pra- pracujesz z takimi ludźmi, e, może po prostu masz takich znajomych, którzy też wiecznie narzekają, albo słyszałeś o takich osobnikach, przedsiębiorcach w, w naszym kraju, którzy wiecznie narzekają, ch- chcą bardzo dużo wyciągnąć od osób, które wykonują im pewne zlecenia. No ale oczywiście skąpią, narzekają i wiecznie jest coś nie tak. Jeżeli masz takie osoby, to podziel się ze mną, może masz jakieś ciekawe rozwiązania na dzień dzisiejszy. No bo mówię, ja mam kilka e, przemyśleń, kilka rozwiązań, ale może ty mi podasz jakieś inne ciekawe, z których ja bym mógł na dzień dzisiejszy, czyli maj dwa tysiące dwudziestego roku skorzystać. Może się przydadzą. Nad czym teraz pracuję? Pracuję nad systemami do biznesów. Jeden to jest system do biznesu afilacyjnego, a drugi to jest, zaraz Wam pokażę, system biznesu oczywiście online do firm M L M. Tak naprawdę systemy afilacyjne i M L M to są to samo, to są takie same systemy. Można je wykorzystywać w przeróżnych firmach. Firmy, które, które płacą nam prowizję, czyli produkty afilacyjne różnych firm. To są takie produkty, które ktoś stworzył, a my dzięki prowizjom po prostu na nich zarabiamy. Możemy sobie stworzyć do tego własny biznes. To jest taki mały schemacik.
Tutaj są pewne rzeczy zawarte, które nie mogę Wam pokazać. I taki biznes afiliacyjny mm, może być w różnych niszach. Niszy zarabiania, niszy zdrowia, niszy, mm, nie wiem, naprawiania e, samochodów i tak dalej, i tak dalej. I teraz mamy sobie jakiś biznes, który ktoś stworzył w jakiejś niszy. Takie mm, nisze z takimi produktami znajdują się na różnych portalach, między innymi ClickBank, Amazon, Amazon Kindle, Warrior Forum czy Warrior Plus i wiele, wiele innych. I teraz my zapisujemy się do takiego portalu, pobieramy sobie produkt, który jest produktem afiliacyjnym, czyli osoba, która stworzyła produkt, dzieli się z nami prowizją, my po prostu sprzedajemy ich produkty i mamy z tego pieniądze. Najlepsze jest to, że to są pieniądze w dolarach czy w euro, więc przelicznik na polski jest naprawdę wysoki. I my sobie tworzymy taki biznes afiliacyjny. Co do tego potrzebujemy? Potrzebujemy osób do współpracy, które będą nam napędzały na nasze na przykład social media bądź autorespondery, czyli miejsca, gdzie będą osoby się zapisywały na listy mailingowe potencjalnych klientów, bądź będą napędzały bezpośrednio na stronę z blogiem czy, czy sam blog i tam będą te osoby, potencjalni klienci będą otrzymywać dużo przeróżnej darmowej wiedzy, którą możemy na przykład wykorzystać, zakupić bądź pobrać w sposób darmowy z portali P L R. To są takie portale, w których jest mnóstwo darmowej i płatnej wiedzy, którą możemy sobie poprzerabiać i wykorzystać do swoich biznesów. No i co? Mamy takie osoby, które mm, żeśmy sobie zatrudnili do naszego biznesu, powiedzmy do naprawy samochodów, i te osoby na przykład komentują nasze posty na social mediach, na Facebooku, na YouTubie, na Instagramie, na TikToku, no wszędzie, gdzie się, gdzie po prostu istniejemy. Ważne jest, żeby w jak największych, większej ilości miejsc nasze zasięgi, czyli nasze social media, gdzie tworzymy marketing, content, żeby były. Dzięki temu mamy jakby większe pole zasięgu do tego, żeby uderzyć, mówiąc oczywiście kolokwialnie, do naszego klienta. I takie osoby, które żeśmy sobie zatrudnili, na przykład napędzają nam osoby potencjalnie zainteresowane naszymi produktami z, z danej niszy. Czyli ktoś potrzebuje jakiś, jakiegoś na przykład klocków hamulcowych, tak? My mamy niszę związaną z samochodami i potrzebuje klocków hamulcowych. Dlatego taka osoba na przykład wchodzi sobie na Facebooka, na grupy związane z naprawą samochodów i mówi: hej, zobacz, tutaj mam dla Ciebie w dobrej W dobrej cenie dobre klocki hamulcowe tutaj u pana Wojcia, który właśnie je sprzedaje. Mamy okres wiosenny, więc warto e, no, zainteresować się właśnie tym produktem. I z drugiej strony możesz sobie też wejść na jego bloga i zobaczyć, co pisze mm, o tych produktach, o niszy, jak stosować je, gdzie je kupić, gdzie możesz y, uzyskać pomoc techniczną, jeśli chodzi o zmianę klocków hamulcowych i tak dalej, i tak dalej. Czyli tworzymy sobie biznes za granicą, ponieważ tam on jest bardzo e, opłacalny i dzięki tym wszystkim narzędziom e, powodujemy, że nasz biznes zaczyna działać, zaczyna się raz, rozrastać i tworzymy sobie dzięki temu, dzięki tym wszystkim właśnie narzędziom taki system, system do działania e, automatycznego biznesu online. Ja tu gadam, gadam, a tutaj Dorcia chrapie, cześć. Ucho, no, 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 no. Tak. Po brzusiu tutaj pomiziamy Dorcie. Dorcia jest taka zmęczona. Się tyle napracowała. Aha, aha. O takich systemach można by gadać i gadać, tworzyć i tworzyć. Ważne jest, żeby spróbować sobie taki system nawet w Polsce wdrożyć, krok po kroku, czyli od nie, niezbędnych rzeczy, od strony, od autorespondera, od social mediów, od wiedzy darmowej i płatnej, jakichś kursów, szkoleń, yy, konsultacji. Yy, zautomatyzować to wszystko, gdzie nie będziemy musieli dużo poświęcać czasu na wdrażanie jego w danym okresie, tylko na początku włożymy dużo wiedzy swojej, dużo, no dużo czasu poświęcimy na wdrożenie jego, bądź zlecimy komuś i taki system, jak będzie napędzany, oczywiście poprzez marketing darmowy i płatny, zacznie nam przynosić cash. To jest najważniejsze. Spróbuj sobie, jeżeli jesteś w stanie przemyśleć, czy jest coś takiego, a jest, zwłaszcza w tej dobie, gdzie musimy pracować, a ja uwielbiam pracować online, czy jest tak, takie coś, taka nisza, mm, która się może dopiero tworzy, albo stworzyła, albo już jakiś czas istnieje, w której mógłbyś ty swoje pięć groszy włożyć i e, no może byś zaczął tam działać. Bo tort jest duży, natomiast jakiś tam kawałek smacznego torta może być dla ciebie. On nie jest cały zagospodarowany, świat jest ogromny, a jeżeli stworzysz sobie taki biznes systemu online za granicą, to wiesz, możesz po prostu bardzo dobrze zarabiać. Przemyśl sobie to, czy jesteś zainteresowany, czy jesteś w stanie coś takiego sobie stworzyć, bądź myślałeś o tym, żeby to zrobić, ale nie jesteś, nie jesteś w stanie technicznie. Ja ci mogę podpowiedzieć, jak będziesz potrzebować jakiejś pomocy, jak to stworzyć. Także wyślij troszeczkę móżdżek i zobacz, czy ty się w ogóle do tego nadajesz, czy chcesz takie coś robić. No i na koniec a propos właśnie tych klientów wiecznie narzekających, którzy często w ostatnim okresie psują humor, motywacja do działania spada, nie chce się robić. Eee, okres jest jaki jest, wiadomo, ale to spowodowało, że ja po raz kolejny zacząłem intensywnie myśleć o tym, po raz kolejny powtarzam, i wdrażać właśnie te systemy i dla klientów, ale też przede wszystkim dla siebie, żebym nie był uzależniony od usług, od klientów, którzy, którzy wiecznie marudzą, którym się nie podoba, którzy chcą dać za to mało kasy, a chcą na tym wyjść jak, najle- jak najlepiej i żeby jeszcze ich biznes dzięki temu ogromnie i na maksa prosperował. Ja myślę, że to nie o to chodzi i nie w ten sposób e, działa. Trzeba od siebie dać naprawdę dużo, żeby potem od innych wymagać, żeby ich biznes e, no, rozkwitał na maksa. No dobra, koniec marudzenia. Ja zabieram się dalej za tworzenie systemu i wdrażanie go. Widzimy się już niedługo. Także ciśniemy na maksa, ruszamy dupę i do usłyszenia i zobaczenia. Cześć.